Dzisiejszą sesję na warszawskiej giełdzie zaczynamy od lekkich minusów w stosunku do wczorajszego zamknięcia. Jest to reakcja na analogiczne zachowanie indeksów w Europie i kontraktów na indeksy amerykańskie. Ostatnie dni to dosyć dobra korelacja naszego rynku z głównymi parkietami, więc należy oczekiwać, że dzisiaj ta korelacja się utrzyma, więc w zależności od tego, w którą stronę ruszymy w Stanach po otwarciu, a wcześniej w Europie, myślę, że rynek na to będzie reagował. Jeżeli się sytuacja jakoś istotnie nie zmieni od poranka, to zanosi się na spokojną sesję. Na rynku walutowym delikatne umocnienie złotego, ale nie jest to umocnienie jakieś istotne. Cały czas poruszamy się wokół 4,30 na euro i 3,80 na parze dolar złoty i nie wygląda na to, żeby się coś miało wydarzyć, tym bardziej, że spokojnie jest na parze euro-dolar. Dzisiaj kalendarium jest, jeżeli chodzi o kalendarium makro, prawie puste. Natomiast o 12 mamy wystąpienie szefa Europejskiego Banku Centralnego. To zazwyczajowo wywołuje jakieś reakcje i emocje inwestorów. Natomiast po południu raczej trzeciorzędne dane z rynku nieruchomości w Stanach Zjednoczonych, mało istotne. Natomiast może wpłynąć na rynki informacja o zapasach ropy w Stanach, bo pamiętajmy, że ostatnie tygodnie, a już nawet miesiące to dosyć duża korelacja cen ropy z rynkami akcji, więc dane z rynku ropy mogą wpłynąć na indeks. Tradycyjnie już papierem dnia jest KGHM, jeżeli chodzi o aktywność inwestorów. Wiąże się to oczywiście z dużymi zmianami cen ostatnio na rynku surowcowym i to we wszystkich sektorach tego rynku. Wspomniałem o ropie, ale również te zmiany dotyczą rynku metali i szlachetnych, i przemysłowych, więc siłą rzeczy, mając jedyną spółkę surowcową z tego sektora, z sektora metali na giełdzie, więc KGHM przykuwa uwagę inwestorów. Udało się ostatnio obronić wsparcie na poziomie 70 zł i ostatnie dni to lepsze zachowanie KGHM-u, więc dzisiaj również uwaga inwestorów będzie skupiona na tym papierze. Trudno dopatrzeć się niespodziewanych czy zaskakujących dla inwestorów informacji, czy to ze spółek, czy z zachowania poszczególnych klas aktywów, także raczej spokojny poranek bez niespodzianek.